Cześć, w końcu udało mi się zebrać do nagrania tego odcinka, bo jeśli chodzi o ceny biletów, jestem zielony, bo nigdy nie używałem komunikacji miejskiej w Anglii i nawet nie byłem jeszcze w Londynie, więc mm, musiałem wszystko przeczytać i przeanalizować na stronach cen biletów, dlatego mam już zarys całej sytuacji i postaram się Wam to jakoś przedstawić. Zapraszam. Ceny biletów w Londynie są uzależnione od wielu różnych czynników, czyli od godzin, w których się tam poruszamy i od stref, w którym się tam poruszamy i od tego, czy mamy pewną magiczną kartę, czy też nie. Więc jeśli przyjeżdżamy do Londynu i chcemy po prostu z marszu wsiąść w autobus na pierwszej strefie, to zapłacimy za to cztery pięćdziesiąt. I tu w tym przypadku akurat nie obchodzą nas godziny szczytu, czy też nie. Ale jeśli chcemy pobyć tam nieco dłużej, na przykład mieszkać, przeprowadzić się na stałe albo pobyć tydzień, dwa, warto yy, kupić sobie kartę Oyster, która wygląda właśnie tak. Yy, nią możemy doładować na wiele różnych sposobów. Możemy wykupić opcję Pass, yy, Pay as you go, yy, czyli doładowujemy sobie na przykład za sto funtów i mamy określoną cenę biletów do różnych, yy, do różnych stref i do różnych godzin, yy, w których się poruszamy. I e, cena jest mniej więcej pięćdziesiąt procent mniejsza niż za normalny bilet bez owej karty, bo cztery pięćdziesiąt kosztuje e, cena normalnego biletu, a z kartą załóżmy w tej samej sytuacji kosztuje dwa funty, dwa dziesięć dokładnie, więc e, opłaca się takie coś wykupić. Mm, I ta karta kosztuje nas tylko pięć funtów. Kiedy na przykład przeprowadzamy się z Londynu, czy wracamy do Polski, możemy tą kartę oddać do punktu obsługi klienta i wtedy oni nam zwracają yy, naszego piątaka. Dla osoby, która na stałe postanawia pracować i mieszkać w Londynie, zdecydowanie najlepszą opcją jest wykupienie tak zwanej travel card, czyli travelki. travelki. Yy, wtedy doładowujemy naszą kartę Oyster, załóżmy na yy, całą dobę, na tydzień, na trzydzieści dni lub na rok. A jeśli chodzi o ceny takich biletów, to za bilet całodobowy zapłacimy osiem osiemdziesiąt, za bilet tygodniowy zapłacimy trzydzieści funtów czterdzieści pensów, za bilet miesięczny sto szesnaście funtów i za roczny tysiąc dwieście szesnaście funtów. Więc nie jest to tanie. Na pewno gdy sobie to przeliczycie, to już na pewno nie jest tanie. Ale pamiętajcie, że skala jest jeden do jeden, czyli ceny biletów są praktycznie takie same jak i w Polsce. To przeraża naprawdę. Współczuję osobom, które mieszkają w Londynie, bo to jest kupa kasy.
mm, wydana na, na bilety, ale zwykle w Londynie zarabia się też więcej niż minimalna krajowa, czyli wszystko mniej więcej się wyrównuje w stosunku do tego, co ja zarabiam. Wszystkie ceny biletów, o których powiedziałem, tyczą się strefy pierwszej i drugiej. E, Im dalsza strefa, tym jest praktycznie taniej. Możemy kupić też, y, no załóżmy na pięć pierwszych stref, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta strefa. Wtedy wiadomo, zapłacimy więcej. E, So, jest bardzo dużo opcji tego i nie ma sensu, żebym ja to wam to wszystko po prostu tutaj przedstawiał, więc jeśli naprawdę interesuje was ten temat, w linku poniżej macie link do oficjalnej strony yy, z cenami biletów i tam możecie się zapoznać. Bo oczywiście prócz normalnych biletów dla dorosłych, takie jak ja wam powiedziałem, mamy bilety studenckie, mamy bilety y, dziecięce, mamy bilety dla yy, bezrobotnych z Job Center przykładowo, więc jest, jest du- dużo, dużo opcji tego naprawdę. Więc najlepiej, jeśli się zapoznacie z tym na stronie oficjalnej. A do tego jeszcze macie fajnego bloga po polsku, gdzie wszystko jest dokładnie wytłumaczone od osoby, która najprawdopodobniej mieszka w Londynie, bo widać, że ma spore o tym pojęcie. To wytłumaczy ten y, też tam y, bardziej dokładnie zastosowanie tej karty Oyster. Więc ym, to by było dzisiaj na tyle i do usłyszenia wkrótce. Na razie.